Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zapraszam na krótki przekaz pod tytułem Co czuje, co ukrywa, jakie ma zamiary względem Ciebie. Pomyśl sobie o tej osobie. Jest to przekaz na tu i teraz, yy, tak, czyli w momencie, kiedy będziesz tego słuchać, teraz właśnie zobaczymy sobie, co ta osoba, o której sobie w tym momencie pomyślisz, co ona do Ciebie czuje, co ukrywa i jakie ma zamiary względem Ciebie. Talia numer jeden, talia numer dwa. Pamiętaj, że musi Was coś łączyć, pamiętaj, że ta osoba musi wiedzieć o Twoim istnieniu, pamiętaj, że ym, musieliście być w relacji, tak? Być może jesteście w relacji, być może ta relacja rozpadła się w bardzo krótkim czasie, y, ale tutaj musiało coś być między Wami. I jeśli chcesz wiedzieć właśnie, y, zresztą wiecie co, zobaczymy, czy to będzie dla relacji, które są w tu i teraz razem ze sobą, czy to jest dla osób, które gdzieś rozstały się, tak, bo tak miało na ten moment być. Zobaczymy sobie jeden i dwa. Dobra. Co czuje, co ukrywa i jakie ma zamiary względem Ciebie. Dla wszystkich osób, które wybrały talię numer jeden. Co czuje, co ukrywa, jakie ma zamiary względem Ciebie. Ta osoba w obecnych schematach, w których funkcjonujecie w tu i teraz. Aha, co czuje, co ukrywa i jakie ma zamiary. Karty mi pokazują, że no cóż, <laughs> co ukrywa, zobacz, co ukrywa, tak? Inny związek, inną relację, czyli to jest typ człowieka, który zero-jedynkowo podchodzi do życia, który myśli, ta osoba myśli tylko o sobie, żeby jej było wygodnie w życiu. Mam też takie wrażenie, że ta osoba może być osobą, która ma pewnego rodzaju zaburzenia emocjonalne. Tutaj by trzeba było zagłębić się w psychologię, w psychiatrię. Nie znam się na tym, moi drodzy, ale tu jakaś dwubiegunówka mi się pokazuje, jakieś problemy właśnie na tle emocjonalnym, nieuporządkowana przeszłość, toksyczne poprzednie życie, być może wychowywał się ten ktoś w toksycznej rodzinie, w niepełnej rodzinie, w domu dziecka, wykorzystywania i tak dalej, i to odbija się na teraz właśnie dorosłym życiu, ale karty mi pokazują, że co ma w sercu, no co on tutaj myśli, no jest troszeczkę sfrustrowany całą tą sytuacją, nie wie co zrobić. Myślę, że tu się pokazuje sytuacja, to jest przekaz chyba dla osób, dla Was, moi drodzy, dla tych, którzy już nie są w jakiejś relacji, to się chyba rozpadło. Jeżeli nie, to jest, to wszystko zmierza ku temu, że to się rozpadnie, że to nie przetrwa. Jesteś osobą sfrustrowaną, zmęczoną tym wszystkim, jest ci żal tego wszystkiego, ale też przede wszystkim, no, Tu jest też takie obopólne obrażenie się na siebie, tak? Ten ktoś, ten ktoś może nie rozumieć swoich złych intencji, swojego złego postępowania. Ten ktoś może mieć naprawdę pewnego rodzaju zaburzenia emocjonalne i z tego właśnie powodu może być obrużony, o, o, taki obrażony, taki, yy, taki strzelający focha na ciebie, tak? Że no jak to tak może być, no o co ci chodzi? Więc podsumowywując, ten ktoś jest obrażony, strzelił focha, apatyczny, niechętny do jakiegokolwiek dogadania się, skrywający jakąś tajemnicę, będący z tobą w relacji, właśnie był ten ktoś również, bądź jeżeli dalej jesteście jeszcze w relacji, to ten ktoś wszedł w jakiś romans z kimś innym, z inną osobą. I tutaj jakaś zdrada i tajemnica z tego tytułu jak najbardziej mi się pokazuje przy tym kimś. I raczej jakie zamiary są tego kogoś? Nijakie karty pokazują, nijakie. Myśli tylko o sobie, nastawiony na branie, nie nadawanie. Mm, idzie to wszystko ku właśnie jakiemuś rozpadowi. Chyba już to się raczej rozpadło, więc tak to, moi drodzy, wygląda. No, tutaj raczej karty pokazują, że pisane jest Wam, no, jakieś tutaj zupełnie coś innego. Tu w ogóle by trzeba było sobie szczerze porozmawiać, wyjaśnić to wszystko, ale ja nie wiem, czy Ty byś już chciała tak wchodzić w tą energię. Jest pewnego rodzaju tęsknota, ale jest dużo złości, karty pokazują, i dużo rozchwianych ogólnie emocji. Moi drodzy, jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem prywatnym, zapraszam do kontaktu ze mną. Mail znajduje się zawsze w opisie pod filmem. Pozdrawiam Was serdecznie. Zasubskrybuj mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robisz, wciśnij dzwoneczek, będziesz na bieżąco z moimi filmami, daj paluszka do góry, Ciebie to nic nie kosztuje, a mnie to motywuje do działania, bo dzięki temu mój kanał może się rozwijać. Zostaw po sobie ślad, komentarz, będzie mi też niezmiernie miło. Uściski ślę. Pamiętaj, że te czytanie jest czytaniem ogólnym. Pozdrawiam. I dwójeczki, pomyśl sobie o tej osobie i zobaczymy sobie, co ta osoba czuje do Ciebie, co ukrywa i jakie ma zamiary względem Ciebie, tak? Dla osób, które wybrały talię numer dwa. Co czuje, co ukrywa, jakie ma zamiary względem Ciebie. Zaraz sobie zobaczymy, czy to jest czytanie dla osób, które są w relacji, czy to jest czytanie dla osób, u których ta relacja gdzieś się rozpadła. Co czuje, mm, co ukrywa i jakie ma zamiary względem Ciebie. No i tutaj się, moi drodzy, pokazało, że no i tutaj jakieś nieporozumienie. Jakieś tutaj nieporozumienie wynikło i ten ktoś bardzo chciałby ten problem rozwiązać. Ten ktoś bardzo chciałby coś wyjaśnić albo otrzymać wyjaśnienie z Twojej strony, tak? Ale przede wszystkim ta osoba chciałaby coś domknąć, coś wyjaśnić, coś przepracować. Być może ta osoba chciałaby poprosić o wybaczenie, o pojednanie.
Bo tutaj też taka sytuacja mi się pokazuje, więc ten ktoś myśli o jakimś pojednaniu, o wybaczeniu, o przebaczeniu, o uzdrowieniu pewnej sytuacji między wami. Tu jest dużo konfliktów, tu jest dużo złości, tutaj jakaś kłótnia mogła być, być może jesteście na etapie takiej właśnie kłótni i, i karty mi pokazują, że mm, tu jest dużo mataczenia, tu jest dużo manipulacji, tu, tutaj dużo takiej toksycznej energii się wkradło, jakieś tutaj takie dziwne informacje, dziwne wiadomości, pewnego rodzaju pomówienia. Co ta osoba, że tak powiem, ukrywa przed tobą? Swoje zmienne emocje, rozchwiane emocje, to jest to. Drugie, nałóg. Tu mi się pokazuje, że ten ktoś może mieć problem z nałogiem i może to przed tobą ukrywać. Tutaj jakiś alkohol właśnie się pokazuje. Dlaczego to mówię? Bo na y, miejscu, co ukrywa, pokazał się król kielichów. Jeżeli jesteś mężczyzną y, i słuchasz mnie i pytasz się o kobietę, to może to być y, informacja dla ciebie, że ta osoba ukrywa innego mężczyznę przed tobą. Jeżeli jesteś y, kobietą, to tutaj właśnie może być to, że ten mężczyzna, o którym myślisz, może, moi drodzy, ukrywać swoje emocje, swoje rozchwianie emocjonalne, może, za, może topić te swoje smutki właśnie w jakimś nałogu. I tutaj takie coś mi się pokazuje. Także takie coś tutaj, jeżeli chodzi o to, co ten ktoś może przed tobą ukrywać. Jakie ma natomiast ta osoba zamiary względem ciebie? Siedzi, myśli, gdyba, duma, rozmyśla, rozkminia. Chciałby ten ktoś stabilizacji, chciałby ten ktoś nowego początku, opartego na silnym, mocnym fundamencie, ale na ten moment ma tak jakby związane ręce. I tutaj chce ten ktoś jakiegoś pojednania, chce ten ktoś jakiejś rozmowy, myśli o tym, żeby z tobą się skomunikować, żeby tobie o tym powiedzieć, ale obawia się reakcji z twojej strony. Tak to, moi drodzy, mniej więcej wygląda i tyle myślę, że wystarczy, bo miało być to krótkie. Zobaczymy tutaj sobie jeszcze z dopowiadających kart. Jeżeli jesteś osobą zainteresowaną czytaniem prywatnym, bo rezonuje to z tobą, zapraszam do kontaktu ze mną, zrobimy taką analizę. Kontakt zawsze jest ze mną poprzez mail, który znajduje się w opisie pod filmem, moi drodzy. I patrzymy tutaj sobie jeszcze właśnie, jak to tutaj pod względem emocjonalnym się tu pokazuje. No tak, tutaj jakieś flirtowanie było, coś na rzeczy, tak? Mhm, jakaś tutaj taka właśnie energia gdzieś, nie chcę powiedzieć, że konkretnej zdrady, ale też to może być jako zdrada. Ale też mam wrażenie, że ten ktoś ma problemy emocjonalne i może być typem człowieka, który chciałby mieć drugą stronę tylko i wyłącznie na wyłączność i takim, może mieć taką manię prześladowczą sobie, coś w rodzaju takiego stalkiera, prześladowcy, coś na tej zasadzie, tak? I to też może przed tobą ukrywać ten ktoś, takie właśnie Takie trzymanie na uwięzi, tak? Zaborczość, zazdrość, zazdrość ogromną, przeogromną powiedziałabym. Dużo jest też nostalgii, tęsknoty i takich właśnie myśli związanych z tym wszystkim, co się wydarzyło. Karty pokazują. Na swój sposób darzy Ciebie uczuciem, ale to właśnie jest tak jakby na swój sposób. Moi drodzy, tyle ode mnie dla Was. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Proszę zasubskrybuj mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robisz. Wciśnij dzwoneczek, będziesz wtedy na bieżąco z moimi filmami. Daj łapeczkę do góry, kciuka. Będzie mnie to niezmiernie motywować do działania. Ciebie to nic nie kosztuje, dla mnie znaczy to dużo. I przede wszystkim, jeśli możesz, to podziel się w komentarzu swoimi przemyśleniami, czy to rezonuje, czy nie. Daj serduszko, będzie naprawdę mi bardzo, bardzo miło. A tymczasem uściski ślę i do usłyszenia, do następnego filmiku za jakiś czas. Pozdrawiam serdecznie.